O, słoneczko, sam raz wyszło. O, właśnie. Słyszałem, że z Niemiec Pato TV ze swoją wraca, bo się ogółem nie opłaca, bo słyszałem, za godzinę tylko 6 euro ma, a tam droższe życie jest. O, słoneczko wyszło. O, to wszystko posechnie. To dobrze. No i powiedział, że na każdym kroku będzie mnie nagrywał, przerabiał. To ogółem trzeba przemyśleć to wszystko i po prostu uciec z tego miasta. Może ktoś wreszcie mi pomoże, ponieważ to wszystko wy dla mnie takie rzeczy robicie, żebym ja ogółem się załamał i nie wiadomo co sobą zrobił. Chyba do tego dążycie. No, święta. Ogółem takie rzeczy słyszę, to jakie to święta? Pokazałem podwórko wam. Co się dzieje tutaj. A co ogółem w domu? Mam dosyć. Wolę. Teraz pozałatwiam wszystkie sprawy. Gdzieś znaleźć. Tylko nie w Białymstoku. Poza Białymstokiem. Gdzieś mieszkanie, zamieszkać i mieć spokój, a nie po prostu non stop. Jak nie Krzysztof dręczy, to wy dręczycie. Wy do tego dążycie, żeby psychicznie paść, jak to się mówi, żeby gdzieś jechać znów na leczenie. No to znów będzie Krzysztof płakał, lamentował. Do jakiegoś ośrodka wyjadę. Bo to jest chyba najlepsze rozwiązanie. Znaczy do ośrodka.
Musiałbym po prostu odczepić się od tego miasta. Już to miasto zbrzydło mi. Wy tak strasznie męczycie mnie tym, że bez mojej zgody nagrywacie. Po prostu ja mam swój kanał, ktoś mój wizerunek przerabia, podrabiają i wrzucają, to po prostu YouTube'a powinna się zająć i blokować te kanały, na których na kanałach bez mojej zgody ktoś mnie nagrywa gdzieś z ukrycia, namawiają, żebym robić nie wiadomo jakie rzeczy, to powinna po prostu, jaka to jest polityka, jakie to jest prawo. Ja jak nagrywam, o, widzieliście, wyszedłem na podwórko, całe to wszystko, nagrywam siebie, a nie kogoś. No trochę stołu wytarłem. Jest spokój tutaj. Ten Krzysztof to on się nie nadaje. Ja nie będę nic zamawiał. Ja o lajta zrobiłem, to 370 zł, to zabiorę ze 100 zł, to zostaje tyle. I mam kontener zamawiać? Ja mam to gdzieś. Powiem wam prawdę. Nie po to ja otworzyłem drugi ten kanał. No, tamten zbonowaliście, pragnęliście, uzyskaliście. O, pato z Niemiec, to jak hitlerowiec. Co nagrywał? Lajty nagrywał? Całe te? Wszystko? Co, już się znudziło? Niemcy? Bo to tam drogie jest życie.
Ja dobrze, o. Ja prowadzę, nawet muszę tylko za marzec podatek. A rozmawiałem właśnie, musiałbym tylko porozmawiać z prawnikiem, jak to ogółem zrobić. Przydałoby się dla mnie jakaś osoba, właśnie ktoś, o, co list Krzysiek. Musiałbym mieć, tak samo jak mam swojego komputerowca, on ma brata, całe to wszystko. Oni mnie rozumią bardzo ogółem elegancko. Miałem się ostrzyc, ale rano wyszedłem, ma mrzawka. A widzieliście, to bym przy dworze wziął maszynkę i na podwórku bym się ostrzygł. A nie ma gdzie. A jest ten wirus diabelski. Doprowadzicie wszystkich ludzi. Pół zapala. Jakieś osiedle wynająć na takim osiedlu, że są kamery, całe te wszystko, że po prostu nikt bez mojej zgody nie może wejść. Bo tak samo jak byłem w Poznaniu, osiedle, całe te wszystko, ochrona jest okamerowane. Właśnie takie coś przydałoby się dla mnie. Muszę coś pomyśleć na ten temat, bo to jest ciężkie po prostu życie tutaj. No, o święta. No, 6 lat ogółem. Co ja mam z tego? Że mieszkam? Ile pieniędzy ogółem waliłem w błoto? No, ile pieniędzy waliłem? Dużo. No, zastanówcie się. Czy dobrze myślę, czy źle.